Co tam u was, przyjaciele? Mam nadzieję, że jesteście gotowi na kolejny ekscytujący film z naszą ekipą. Usiądźcie wygodnie, zrelaksujcie się i cieszcie się 24-godzinnym wyzwaniem bogatych i biednych. Zaczynajmy! O rety! Val podchodzi do swojej szafki wypełnionej słodyczami. Ona jest niesamowicie bogata. Ma wszystkie słodycze, jakie tylko chce i kiedy chce. Mary, proszę, prezent. O, nie musiałaś. Uuu, iPhone. Wow! Mary jest najlepsza. Trace, co masz dla naszej solenizantki? Zobaczmy. Błyszcząca złota sukienka. To musiało kosztować przyjaciółki Val fortunę, ale ekstra. Co to za mina, Katie? Ach, jej szafka jest tuż pod szafką bogatej dziewczyny i się rozpada. Mogła sobie pozwolić tylko na pół kanapki na obiad. Val i jej przyjaciółki śmieją się z biednej dziewczyny. Jakie to smutne. Przykro mi, Katie. Nie zwracaj na nie uwagi. Ta kanapka wygląda bardzo dobrze. One i tak sobie poszły. Ha, czas, aby Val poszła spać. Dobranoc, księżniczko. A. Kate tak by chciała obudzić się jako bogata dziewczyna. Dobrej nocki. Następnego ranka. Obudź się. Co się dzieje? Czy Kate wciąż śni, czy też obudziła się odmieniona? Ona teraz jest bogatą dziewczyną. Fiu, czy to się dzieje naprawdę? Proszę pani, śniadanie. Voila! Wow, Kate może tak żyć. No jasne. Czas, aby się ubrać. Co? Czy ubierasz czerwoną sukienkę, czy tą ozdobioną diamentami? Co wybierasz? A, to dopiero niezwykły wybór. Wyglądasz wspaniale. Teraz makijaż. Tyle kosmetyków do wyboru. I tyle etapów. Kate pakuje się. A, psik! Pani Kate, musi pani odpocząć. Zapomnij o wszystkich swoich obowiązkach i proszę zjedz jakieś słodkości. To było po prostu niewinne kichnięcie. Nie żebym narzekała. Dryń, dryń. Co do... O, wow! Val obudziła się jako biedaczka. To się nie dzieje. Jej telefon jest z 2004 roku. Najgorsze, co się mogło zdarzyć naszej bogatej dziewczynie. I te ubrania. Śniadanie to tylko pół kanapki? Nie, fuj. Ubierzmy się. Nie od projektanta? Nie. Ech, okej. To się nazywa bycie oszczędnym. Wyglądasz uroczo. Patrzcie, Kate pracuje jako korepetytor. 3 różne zadania domowe? Val nie robi nawet własnej pracy domowej.
Nie ma tutaj Ferrari. Musisz iść na autobus. Zapraszam wszystkich. Kate chce kupić cały sklep? Wow, masz na to kasę? Nie wierzysz mi? O, tak. Hej, koleś, łap! Wow, deszcz pieniędzy! Nigdy wcześniej nikt tak nie płacił. Znaczy nie przepłacał. Ta dziewczyna ma niesamowitą ilość pieniędzy. Nasz chłopak jest bogaty. Nadszedł czas na film. Naprawdę potrzebujesz tego wszystkiego? To nie ma znaczenia, nie wolno jeść i pić w kinie. O, Wal! Dajcie mi to. Wal wypełnia maszynę do pieniędzy kremem czekoladowym. Przepis na katastrofę. Hihi. Kate uważa, że łapówka zadziała. Ona jeszcze nie wie. A! Ona oblała Deniego czekoladą od stóp do głów. To nie za dobrze. Upsi lupsi. Już po tobie. Lepiej zacznij uciekać, Katie. Hej! Gotowa na jedzonko. Szybko, szybko. I zamawia burgera. Nie ma problemu, jeśli masz gotówkę. Musisz być nowy w mieście. Oczywiście, że ma gotówkę. Wal zapomniała, że stała się biedna. Proszę bardzo, jeden mini burger. To jedyna rzecz, która kosztuje dolara. Przykro mi, musi ci wystarczyć. Okej. Smacznego mini posiłku. Wiesz, że możesz go zjeść jednym kęsem, prawda? O, Wal! No jedz! Kate jest tutaj ze specjalną prośbą. Zaraz się dowiemy, co to. Danny mówi, ten stolik został kupiony. Musisz stąd iść. To oburzające. Okej, Kate, stolik jest twój. Usiądź i zamów. Okej, makaron dla Kate. Kosztuje aż $1700, ale to jej nie przeszkadza. Jeszcze jedna rzecz. Posypka ze złotego sera. Wow, patrzcie na to! Smacznego makaronu. Masz tu wszystkie sztućce, o jakich można pomyśleć. Odlotowo. Nie, źle. A ten? Nie. Podpowiedz jej. O, no tak. Dzięki, Dan. Nie tak. To do jedzenia. Kate wyraźnie nie należy do elity. Ha. Rety. Katie. Nie. Nie mogę na to patrzeć.
Nadszedł czas na film. Bilety? Val nie ma biletu. No to nie wchodzisz. Kurczę. Katie jest tutaj z biletem i ogromnym popcornem. Rety. To podsuwa Val pomysł. Gdy Danny daje bilety, ten popcorn musi być ciężki, ciężki, ciężki. Uff. Miłego seansu. Dzięki, Ryan. Czy ten popcorn ma własny bilet? Wszystko zjedzone? Jak? Co do? To nie był Danny, to była Val. Czy ja coś przegapiłam? Pyta. Nie, zorientowałaś się w sam raz. Przykro mi, Kate. Czekaj, Kate! Hejka, Val! Kiedy nikt nie patrzy, Val otwiera pudełko z jedzonkiem. Zwykła kanapka. To nie jest coś, do czego Val jest przyzwyczajona, ale jest pyszna. Kate przychodzi i śmieje się z Val. Nędzna kanapka, a może sterowane na pilota pudełko ze słodyczami? O, co? To jest marzenie każdego. Tyle pyszności. Wszystkie słodycze, o jakich można sobie pomyśleć, są przed Kate. To po prostu nie fair, mówi Val. Ech, teraz po naciśnięciu innego przycisku pudełko się zamyka. Bingo, kochana. Val łapie za pilota. O, hej, Mer. Co tam, dziewczyno? Mary prosi o trochę słodyczy. No jasne. Szczęściara. Ale jak to otworzyć? Pilot Kate gdzieś się zgubił. Będziemy musieli spróbować inaczej. Teraz! Naciśnij, Valerie. Co? Hej, słodka buźko, wyglądasz dobrze. Ach, nieźle, Val. To będzie trochę niezręczna lekcja. O, bogata dziewczyna Kate jest na randce i kupiła Deniemu nowego iPhone'a. Ale ekstra! Czy jesteście gotowi na... O, ha, hej Val! Niezręczna sytuacja. Zobaczmy. Denny chce burgera i babeczkę i pizzę. Wszystko, co jest w menu. Okej, idę po zamówienie. Gorące i pachnące. Patrzcie na to pyszne i drogie jedzenie. Hip, hip, hurra! O tak, czas zajadać. Bardzo jesteś głodny, Denden? O rety.
O, Denis zjadł wszystko, co było na stole i nie ma czym zapłacić? Kate? On właśnie pojadł sobie jak wilk i nie może zapłacić? Jej, Kate ma prośbę. Okej. Jedna sekundka, Denny. Okej, okej. Ej, kolego, ona nie wraca. Wal wróciła. Z czekiem. To ostatni raz, kiedy wykorzystujesz naszą dziewczynę dla kasy. Powodzenia, chłopcze. <gasps> To masa pieniędzy. To wystarczy? Przykro mi, za mało. Myślę, że kuchnia potrzebuje czyszczenia. No dalej. Toalety nie wymyją się same. Dobra robota, drogie panie. I za pomocą tej piątki dziewczyny zamieniły się z powrotem. Wszystko dobrze, co się dobrze kończy. Przyjaciółki na zawsze. Faceci nie mają szans. A oto nasze wpadki. Wielkie dzięki za oglądanie. Nowe filmy pojawiają się cały czas, więc nie zapomnijcie o subskrypcji i dzwoneczku. Do zobaczenia następnym razem. Pa!